Witam serdecznie, moi kochani, z tej strony Ewelina Jakus. I dzisiaj zrobimy coś zupełnie innego. To nie będzie ani gotowanie, ani e, nalewki, ale będzie robienie mydła naturalnego. Właśnie moim marzeniem zawsze było robienie kosmetyków naturalnych. I dzisiaj e, właśnie spełniam swoje marzenie i będziemy robić mydełka. Jeżeli chodzi o mydła, to już mamy jakieś tam doświadczenie, ale chciałabym stworzyć jakąś taką fajną receptę. Ale dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić po prostu proste mydełko. No a propos jeszcze marzeń, chciałabym Wam powiedzieć, że właśnie my mamy bardzo dużo obowiązków, bardzo dużo rzeczy, których musimy lub trzeba, lub wypada zrobić, a w tym wszystkim człowiek zapomina o sobie, dlatego warto też znaleźć ten czas dla siebie, żeby zrobić to coś, co się lubi. I do tego Was oczywiście też zachęcam i bardzo cieszę się, że jesteście ze mną. Więc dzisiaj, moi drodzy, pobawimy się właśnie w chemika, jeżeli chodzi o te mydło, bo pierwszą rzeczą, jaką potrzebujemy do zrobienia twardego mydła, właśnie jest wodorek sodu. Możemy kupić ją na internecie, jest to substancja żrąca, więc uważajcie, moi drodzy, jak będziecie ją stosować. Potrzebujemy oliwę z oliwek, wodę destylowaną, jakiś olejek zapachowy, ja używam tutaj akurat sosnowego, no i też dodam jęczmienia młodego, ale też potrzebujemy słoiki, miski i różne mieszadełka. Tak, żeby zrobić mydełko, moi drodzy, no to wiadomo, potrzebny jest też odpowiedni do tego strój. I tutaj założyłam okulary ochronne, mam rękawice. Yy, jeszcze też używam takich rękawic, jak muszę przelać yy, wszystko. Yy, mam też fartuch, w razie czego stare ubranie. No i oczywiście jeszcze jakaś maska by się przydała, ale teraz mamy problem z maskami. Do, żeby przypadkiem nie wdychać tych oparów. Ale to bez maski też przejdzie. Mam tutaj taką zwykłą. Zawsze to coś. I jeszcze warto otworzyć właśnie okno, żeby te opary później wywietrzyć. Czyli widzimy, że robienie mydła to nie jest taka prosta sprawa, ale też nie jest taka straszna, jak się wydaje. Po prostu trzeba dojść do wprawy. I uważać. No. Po prostu trzeba dojść do wprawy i uważać, co się robi. Do tego, do robienia mydła potrzebny jest spokój, cisza, żadnych zwierząt, żadnych dzieci wokoło. Dobrze, więc zabieramy się do roboty.
Teraz przystępujemy do mieszania składników. Pierwsze co zrobię, to odmierzam wodę. Nasze mydełko będzie miało sto pięćdziesiąt gram, czyli potrzebujemy trzydzieści osiem gram wody destylowanej. Teraz będę odmierzać tłuszcz. W tym przypadku będzie to oliwa z oliwek i potrzebujemy jej około dziewięćdziesięciu ośmiu gram. Pamiętajcie, żeby wszystkie te składniki były bardzo dobrze odmierzone, żebyśmy właśnie nie mieli problemów z mydłem, żeby ono się ładnie zmętliło i stwardniało. Trochę zabawy przy tych mydełkach jest, właśnie z tym odmierzaniem, ale jest dobrze. <laughs> No i teraz odmierzamy wodorotlenek sodu. W tym przypadku potrzebujemy go czternaście gram. Pamiętajcie, żeby w szklance nie było żadnej wody, ponieważ to może już nam się rozgrzewać. Dojdzie do reakcji chemicznej. Dlatego tutaj odmierzamy dokładnie. Uważamy, żeby nam się nigdzie nie rozsypało, ponieważ potem może nas poparzyć. A to jest substancja bardzo żrąca. No, kiedy już wszystko mamy, wsypuję trochę lodu do miseczki, żeby schłodzić temperaturę właśnie naszej cieczy i wodorek sodu wsypuję do wody destylowanej i tym sposobem uzyskujemy łuk. Pamiętajcie, żeby to bardzo dobrze rozpuścić w wodzie, żeby nie było żadnych granulek. Ja mam tutaj wodorek sodu w płatkach, ale właśnie w granulkach wydaje mi się, że jest lepszy, bo lepiej się rozpuszcza. No i pamiętajcie, żeby nie było nic na dnie, ponieważ nam to zostanie w mydełku i nie wyparuje nam właśnie. I może potem poparzyć skórę. Dlatego mieszamy dokładnie. Ja już tutaj rękawiczkę ubrałam. Teraz podgrzewamy trochę tłuszcz, żeby przy-, miał mniej więcej taką samą temperaturę. No, mierzymy. Ma około czterdzieści stopni, mają dwie ciecze.
No i kiedy wszystko się zgadza, to będziemy to przelewać. Przelejemy łuk do oleju, nigdy nie robimy tego na odwrót. O, ładnie tutaj on się zaraz zagęści. I mieszamy, mieszamy. Na razie mieszamy to ręcznie, a potem użyjemy miksera, żeby było szybciej. Bo wiadomo, ręcznie to by nam to zajęło bardzo długo. Ja tutaj jeszcze chyba dodałam cukru, żeby nam się mydło lepiej pieniło. O. No. I mieszamy coraz mocniej. I takie mydełko kręcimy do gęstego budyniu. No, w moim przypadku wyszło to trochę za gęste, dlatego może ciężko jest to wrzucić do formy, bo niektóre mydełka mają to do siebie, że one się szybko zmydlają, ale to nie ma problemu. Przekładamy w foremkę, odkładamy na dwadzieścia cztery godziny i mydło jest gotowe, ale je później od-, wyciągamy z formy i odkładamy je na cztery tygodnie, sześć tygodni, to wsz-, albo nawet i dłużej. To wszystko zależy od mydła.
Jeżeli chodzi o mydełka, to by było na tyle. Pomału będę właśnie realizować moje marzenie w tym kierunku, a Wy możecie się podzielić, jakie są Wasze marzenia. Napiszcie komentarz lub wyślijcie do mnie wiadomość. Podzielcie się tym, co Wy chcecie robić, czego nie robicie, abyście chcieli i jakie są Wasze marzenia. Zastanówcie się i dajcie mi znać. A na razie Was żegnam i życzę miłego dnia. Pa!